Już, moi drodzy, u nas również rozpoczął się sezon wycieleń. Tutaj mamy jałóweczkę. Teraz Kamil przyjedzie paszowozem, balot już wrzucony się prościela. Dlatego to jest jeszcze mokro z rana. E, ale co chciałam powiedzieć, jak widać, no my no, zadajemy sobie na tyle trudu, e, że każdą krowę po wycieleniu od razu z cielakiem separujemy do takiej tak zwanej po naszemu strefy V I P. I tutaj ten cielak jest po prostu z tą matką, jest bezpieczny. My w stu procentach wiemy, że on wypije tylko on tą siarę, nikt mu tej siary nie podpierniczy, że tak powiem. Co, no i jest bezpiecznie. I tak tutaj taki cielaczek z tą matką spędza sobie no tydzień, dwa tygodnie, bo ogólnie możemy z cztery takie strefy zrobić, w zależności po prostu od intensywności wycieleń. E, już poprzątane. Ja sobie szybko wstawiłam mm, drożdżóweczki, e, tylko trzeba jeszcze je zrobić i upiec. Ale już przyjechał weterynarz, już mam wiaderko i dzisiaj zabieramy się za badanie klaczy i za kastrację naszych dwóch ogierków. Dzisiaj akurat przyjedzie do nas pan weterynarz, pan Gniazdowski. Jest to taki, no, najbardziej znany e, od lat e, weterynarz na naszym terenie. On zajmuje się u nas typowo końmi. E, I co? Przed nami dzisiaj dwie kastracje, bo musimy wykastrować właśnie tutaj Bonera i musimy właśnie wykastrować naszego e, Belmondo. Taki mają już, no Bonner ma trzy lata, ten drugi ogierek po półfryzyjski, no pół nie fryzyjski, ale po fryzie ma dwa lata. Tam to jest takie niecałe, nie? To niecałe trzy lata. No i jeszcze już wziąć się za chłopaków, bo wiadomo, im starsze, tym potem bardziej fisiują. I czasami może też być tak, że można takiego ogiera wykastrować na wesoło. Czyli kastracja jest, ale po prostu nic potem może nie dać. Mieliśmy jednego jakiegoś takiego ogierka, czekaliśmy, czekaliśmy, a bo za małe, bo za małe, bo za małe. A potem już wiesz, już miał we łbie nie to, co, to, no, to, co genetycznie chciał już mieć, bardziej ogierował, no i mimo, że był wykastrowany, to po prostu nie działała ta kastracja.
Tak jak ja zawsze mówię, że głupi Jasiu na konia działa jak wódka na chłopa.
Tak, po, po pewnym czasie, tak.
No jeden po setce leży po setce, drugi po trójce leci po następne, tak?
Tak, jeszcze się Troszkę, o.
Tak samo było to.
No i co, moi drodzy, akurat, akurat nasz weterynarz jest zwolennikiem kastracji na stojąco, e, czyli nie usypiamy całkowicie pacjenta, e, tylko zostaje znieczulenie takiego głupiego Jasia, e, i później dostaje znieczulenie właśnie w oba jądra i Akcja jest zrobiona, naprawdę trwa to niesamowicie szybciutko. Ta rana, ona jest cały czas otwarta, jej się nie zszywa. Wszystko chodzi tak naprawdę o to, żeby po prostu nie powstawały żadne skrzepy i żeby cała ta krew się wydobywała cały czas na zewnątrz. I tak jak dzisiaj chłopaki będą w boksie. Dzisiaj mamy wtorek, środa, czwartek, już będzie musiał być jeden i drugi oprowadzany, żeby przede wszystkim to krzywo się nie zrosło, ponieważ no jest to w takim no niezbyt sympatycznym miejscu ten zabieg, bo to nie jest operacja, tylko zabieg. Chodzi o to, żeby ten koń był w ruchu i ta, ta rana po prostu się jakoś tak nie sklepiła, tylko wiecie, ona pracowała i się ładnie goiła w czasie. Tutaj jeszcze mamy tego pięknisia, też po właśnie naszym Broadwayu, ogierek, ale jeszcze jesteś za młody, jeszcze tak nie fisiujesz. Na jesieni dopiero czeka ci też taki zabieg maleńki. O, tyle lat już mamy konie, ale nie mogliśmy się dochować przez tyle lat srokatej klaczy. I wreszcie jest po naszym ogierze, po Broadwayu. Wreszcie jest srokata klacz. No, długo wyczekiwana. I co, moi drodzy, kolejne do zbadania mamy tutaj dwie klacze, mamy do zbadania tutaj Biankę, mamy do zbadania Lunkę i zobaczymy, czy tutaj nasz właśnie Broadway coś zdziałał. Gdzie my mamy swojego ogiera, American Paint Horse'a, z papierami, z licencją, aczkolwiek nie wyrabialiśmy tej amerykańskiej licencji, ponieważ my nastawiliśmy się na swoje klacze tak naprawdę, dlatego ja też nie mam ogiera wystawionego. Ja wiem, że ktoś coś ma, no to trzeba za tym robić pieniądze i wszystko, ale nam tak naprawdę zależało najbardziej przede wszystkim na naszych klaczach i też bardzo chcieliśmy po prostu wreszcie doczekać się srokatej klaczy. I jak zobaczyliśmy Broadwaya, to mieliśmy tak naprawdę kupić srokatą klacz. No ale jak zobaczyliśmy Broadwaya, takiego małego po prostu, no wtedy jeszcze wypłosza, <laughs> to no po prostu się zakochaliśmy w jego kolorze po prostu. No i co? No i zdecydowaliśmy, że weźmiemy tego po prostu American Paint Horse'a. No i został z nami i tutaj zajmuje się naszymi po prostu dziewczynami.
O, jo, jaki, jaki już duży, jaki bambla.
Jak kopię.
Hmm? Czy
A to chyba to wiszące na sznurku.
To, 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 o, o, to, to ten sznurek, to, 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 to się tak rusza, nie?
To wiszące na sznurku.
No, no.
A tutaj to, to tam serduszko już, już było.
No i dobra, jest znak jeden, jeden, zero.
Czyli brodziak zadziałał. No.
Nie, nie.
I teraz czas na Biankę. I coś widać jeszcze, czy...
Nie, tutaj zarodka nie widzi. To, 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 to białe na dole, nie?
Mhm, mhm.
To jest... To jest zarodek. A ta strzałka, tam, tam gdzie jest os, tu poniżej, poniżej strzałki, nie? To jest...
Mhm.
Trzy tygodnie, no.
Tarczka zarodka, to jest trzytygodniowe.
To brodziak zadziałał.
Zrobimy jeszcze starą, tylko sprawdzimy, jak ona wygląda.
I teraz jeszcze obydwie srokate klacze. <laughs> Będzie super.
Także też nastąpiło niepokonane poczęcie. No, brodziak, ci powiem, naprawdę zasłużyłeś na jakieś dobre jabłko albo marchewkę. Także mamy trzy źrebne klacze, nawet nasza Karina. My naszej Kariny nie mogliśmy pokryć przez... No, brodziak okazał się naszym, nie wiem, Józefem, czy tam nie wiem, no Bogiem to ja go nie nazwę, ale no cud nastąpił. Jest ta nasza piękności. Ona ma tą dupkę taką troszkę wypaloną, z tego względu, że gdy klacz miała właśnie e, ruję, pijąc mleko po prostu, no miała rozwolnienie e, w tamtym momencie, dlatego ta dupka jest taka, że tak powiem, wypalona. Dobra, dojechał i pan dźwigowy. Zaraz będziemy działać. O, tutaj mamy pana Mietka, to jest najdłuższy stażem spawacz, pełen profesjonalista. Także od tego pana można się uczyć. Jak pan długo w sumie w zawodzie?
Robota? O, powyżej dwudziestu lat.
Będzie.
Będzie.
No, kurde, to nie byle jaka firma teraz stawia, panowie drodzy. Dobra, i szybko wpadłam do chaty. Wstawić ryż. Tutaj przygotowałam sobie już marcheweczkę. Z groszkiem, z bułką tartą, sosik już mam. Mięsko już mam, także... O, kurde, pilnuję tego ryżu i teraz w tej z powrotem. To co, to jedziemy z prezesem. Nasz czołowy spawacz.
Upra uprawnie, uprawnienia są.
Nasz czołowy spawacz.
Także tego u nas jeszcze nie było. Przyjechał do nas kolega, tu to jest profesjonalnym sprzętem. Także będzie pierwszy manikir naszej jednej krówki. No, profesjonalnie mówiąc, korekcja racic. Anna będzie tutaj działała.